Na linii Alana Kwiecińskiego. Halo, halo.
Halo, siema.
Siema. Alan, tak dzwonię do ciebie, bo bardzo mi zależy na tym, żeby dobić dzisiaj do 100 tysięcy ludzi na żywo. A myślę, że mógłbyś być, jakby zwęszyłem okazję i zadzwoniłem do ciebie. Padły tutaj taki wniosek ze strony Amadeusza, że z Piotrem Pająkiem to raczej nie chciałby wychodzić do walki, ale że Alan Kwieciński to już na spokojnie mógłby cię rozpierdolić.
No.
Nie no,
Ha, rozpierdoli to to.
To inaczej, Amadeusz, żeby nie było, że ja... Inaczej, sorry Alan, jeszcze chwila, jeszcze chwila, bo trochę może za bardzo wyszedłem do przodu.
trochę mi...
Amadeusz, jak to powiedziałeś? Powiedz to swoimi słowami, tak jak to powiedziałeś.
Że nie obsrałbym zbroi na robocie, ale że nie wiem, czy bym wygrał na dzień dzisiejszy, ale pokusiłbym się, że miałbym spore szanse.
Ja powiedziałem, że ty byś rozpierdolił Alana z tego względu, że na konferencji ostatniej też gadałeś właśnie, że...
Słuchaj, tam jest adrenalina, ja się go w ogóle nie boję i to chodzi o to, się rzuca, to ja też się rzucam.
Tak. Okej, Alan...
Proszę ciebie, kurwa. Proszę ciebie, Boxdel, to jest taki kłamca zasrany, to jest taki kłamca zasrany, że on wczoraj nawet powiedział na wywiadach, że go kurwa ochroniarz kurwa uderzył. Zszedłem, zaczął kurwa Piotrek Polak, dzisiaj się z nim gadałem, widział kurwa całą sytuację. On do mnie podchodzi do mnie, ja tylko patrzę na niego, bo akurat kubek mi się pobił mój. Pobił się kubek, chciałem powiedzieć, patrzę, że idzie do mnie, ruszyłem razem kurwa na niego, bo wiedziałem, że idzie w moją stronę, jeszcze jeden ochroniarz to potwierdzi. Ruszył na mnie, ja ruszyłem na niego, nagle kurwa obsrał kurwa zbroję, włączył ten swój wiatrak jebany i zaczął się cofać do tyłu. No to ja ruszyłem, zszedłem kurwa z sierpowym kurwa z boku, trafiłem go strzałem i nagle kurwa wtedy ochrona. I kurwa wszyscy to widzieli. I wszyscy to widzieli, nie gadali, śmierdziel jeden, już kurwa ten jego kupa w gaciach śmierdzi już na kilometr.
Dobra, mogę się odnieść do tego.
I kurwa powiem ci, że ja poczekam na niego. Nie teraz, to po wakacjach. Jeżeli on teraz na dzień dzisiejszy nie chce wychodzić, poczekam sobie do kurwa do końca roku. I ja chciałbym, żebyśmy kurwa w końcu to zrobili, tą walkę.
Zacznijmy od tego, że ja stałem w miejscu i Alan szedł agresywnie w moją stronę, bo on powiedział, że ja na niego ruszyłem, a w rzeczywistości on szedł ruszyć na mnie i nie wiedziałem z jakimi intencjami. I w ostatniej chwili prawie, że wystartował tak bardzo agresywnie. I faktycznie w pierwszym momencie była lekka cofka i żeby wiesz, w tempo w niego wejść. No i co? No trafił mnie jednym, ale jak trafił mnie tym jednym, to, bo też drugiego przestrzelił, to zaraz zaczął za podwójną gardą spieprzać. Zaczął uciekać, no tak jak powiedziałem zresztą chwilę przed rozmową z nim. A tak w ogóle to ty za to śmieciu...
Alan, jesteś na linii?
Już farmazeuszu jebany.
Halo, halo.
Zamknij kurwa mordę, bo teraz ja mówię. Po pierwsze, szmaciarzu, za to, że się dojebałeś do mojego trenera Mirka, za którego w ogień.
Ci kurwa zamknę mordę, jak cię tylko kurwa spotkam.
Powiedziałeś, że przyjdziesz do niego na sparingi, to czekam. No, nie musimy nawet robić tego publicznie. Czekam, aż przyjdziesz do Mirasa na sparingi.
Ty lubisz publikę, ty lubisz publikę, ty lubisz kamery, ty lubisz publikę.
Ty powiedziałeś wczoraj... No ja lubię, ale ty powiedziałeś, że nie potrzebujesz ze mną konfliktu publicznie, a jakoś wczoraj mijałeś mnie wiele razy poza kamerami.
Ty lubisz publikę i kamery. A co ty myślisz, że ja się będę na twoich plecach... Co ty myślisz, że ja chcę się na twoich śmierdzielu jeden się chcesz wybijać na twoich plecach?
Mijałeś mnie wiele razy poza kamerami. Słuchaj, mijałeś mnie...
Twoje plecy są gówno warte. Twoje plecy są gówno warte, śmierdzielu jeden.
Dobra, posłuchaj, mijałeś mnie wczoraj poza kamerami wielokrotnie, a dopiero wystartowałeś do mnie przed kamerami, a wcześniej mówiłeś na Cage'u, że nie musisz nic przed kamerami.
Upośledzony, ty powinieneś mieć kurwa jakieś żółte papiery, człowieku.
A przestań pierdolić, powiedziałeś w wywiadach, że przyjdziesz do Mirka na sparingi i czekam kurwa na ciebie.
Ty jesteś upośledzony, chłopie, ty jesteś kurwa tak upośledzony.
Nie, powiedział kurwa Albert Einstein XXI wieku. Mózg jak ser szwajcarski.
Żółte papiery powinien kurwa skręcić jakieś, bo ty naprawdę jesteś, człowieku, jesteś naprawdę upośledzony. Albo leki brać, albo nie.
A co ty masz do ludzi upośledzonych, człowieku? Masz coś do ludzi chorych psychicznie, debilu jebany?
Ja nie mam tylko po prostu ty masz coś z deklem.
Użyłem.
Ty masz coś z głową po prostu.
To ty masz coś z głową zjebie, przychodzisz do gale freak fightową i się rzucasz kurwa do ludzi bez powodu, z którymi nie masz kosy. Rozumiem, że ćwiczysz z Adrianem w klubie.
Dzisiaj idę do twojego, dzisiaj mnie dwóch chłopaków zaczepiło, że nawet tyle miejsc, kurwa, jeżeli ludzie stoją bez powodu.
Ja nic nie słyszę. Wy chyba też nie.
Alan, jakbym cię mógł prosić, to...
Przestań pluć na telefon.
Amadeusz, sorry, kurwa, Alan. Alan, poprawisz Majka w telefonie, bo tak głośno mówiący z samochodu, jakbyś wyłączył i...
Czekaj. Coś tu mówię, normalnie gadam przez telefon.
No to normalny chłopak, normalnie gadasz, nie?
Bo słuchać, jakbyś gadał na basenie.
Trochę tam się faflunisz, ale...
Ale jest, strasznie strzela, nie? Jakbyś mógł wyłączyć głośno mówiący z samochodu i się zatrzymać.
Kurwa, Boxer, ja nie jestem na głośno mówiący.
Masz słuchawkę przy uchu.
No mam słuchawkę w słuchu, czekaj, się zatrzymam na awaryjny, kurwa, jadę samochodem.
Okej. Byłoby spoko.
Dobra, jest to.
Jakbyś to poprawił trochę. No, no, no.
Jest już trochę?
Tak, słychać, ale dalej trochę słabo.
No to chuj, to zadzwonię.
To ja się wypowiem...
Dobra, jest lepiej. Było lepiej przez chwilę teraz.
To ja się w ogóle wypowiem, jaki z nim jest problem. Oni mnie obrażają. Ludzie typu Alan obrażają...
Alan, zadzwoń... Sekundę, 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 Amadi. Alan, zadzwonimy do ciebie za chwilę, dobra?
Dobra, dobra.
I jakoś ogarniemy, nie wiem, żeby to była trochę lepsza jakość, bo słabo słychać. Ja nic nie rozumiem.
Jedną rzecz tylko powiem.